Witam was w dzisiejszym odcinku. Przepraszam za tą straszną grafikę, ale zobaczcie. Mój tato otworzył tutaj taki schowek. W środku są moje zabawki, którymi się nie bawiłem. Bo potem przerzuciłem się trochę na komputer, potem znowu wróciłem do klocków. Są tam moje zabawki, czyli na pewno jakieś klocki. Tutaj spróbuję uzbierać cały taki, o, przeźroczyste coś klocków. No to widzimy się zaraz po cięciu. Jesteśmy, słuchajcie, po cięciu. Zobaczcie, w trzydzieści minut, no tak czterdzieści pięć do godziny na oko. Uzbierałem trochę torby i wypchany po brzegi takie coś z kuchni do mierzenia mleka czy tam wody. Mamy tutaj trochę torsików i różnych takich innych części. Zaraz się przyjrzymy temu wszystkiemu bardziej z bliska. O, tutaj w torbie, patrzcie, nawet znalazłem podróbkowego spiera, który, słuchajcie, naprawdę był fajną zabawką. Robiłem nawet z kolegami walki. No więc naprawdę znaleziska ciekawe. Są też kilka elementów takich wartych teraz troszkę pieniążków. Dobra, zaraz przejdziemy sobie do takich bardziej, no takich oględzin, takich szczegółowych. Posegreguję to i pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Dobra, jesteśmy po wysypaniu tych wszystkich kloców. Sorry, że taki dziwny stojak, że tak może trochę bujać, ale mój stojak taki profesjonalny z klocków Lego gdzieś mi się zgubił, a nie chce mi się szukać elementów, bo on był zbudowany z takich specjalnych elementów. Dobra, <laughs> przejrzymy sobie te figurki, co jest. Nie, nie wnikajcie w moją dziecięcą wyobraźnię, to wtedy wszyscy się w wojnę bawili, ja też. Dobra, zacznijmy sobie może od takiej ciekawej rzeczy, czyli strój Kaja, nogi strażaka, ale ręce i ten, to tylko główkę doczepić i mamy gotową figurkę. Przepraszam za to cięcie, brat mi wlazł tutaj na górę do pokoju. Może to było słychać, może nie, nie wiem. Tutaj <laughs> mamy taką figurkę. Jak byłem mały, to trochę tam się bawiłem w wojnę, wiecie, próby, mini próby z animacją. No i właśnie to są owoce, <laughs> ten kanał w sumie jest owocem tej prób, tych prób. Tutaj mamy, zobaczcie, takie fajne ciałko oryginalne, chyba z Lego Monsters, albo z tej serii, gdzie polowali na potwory, nie pamiętam jak się nazywa. Pewnie zaraz tu jakieś zdjęcie.
Się pokaże mini czy coś. No właśnie, tutaj taki piękny torsik z wilkołakiem. Mam gdzieś jeszcze rękę od niego, chyba głowę. <laughs> To jest, słuchajcie, jakieś spróbuj się nie zaśmiać, weź mi ząb złap. No nie! Łap. No kurczę, łap mi ten ząb. Nie, no proszę cię, no tutaj mi złap, tu. O. Słuchajcie, w tym ludziku jest pocisk. <laughs> Pocisk, którego kobi, co się skopi. No, <laughs> nie wnikajcie. Pocisk w ludziku, ja naprawdę. Tutaj mamy, zobaczcie, takie piękne nóżki. I nogę. Jeszcze jedną tu sobie zamontuję. Dobra. Dobra, ja sobie to, słuchajcie, tutaj zabiorę gdzieś na bok. Zobaczmy, co tam mamy dalej, nurkujemy. Mamy tutaj ta-, takie ciekawe nóżki z kieszeniami, myślę, że ładnie wyglądające. To taki ciekawy element. Tutaj mamy kartę z Lego Nexo Knights. I lubiałem grać w Lego Nexo Knights i ta karta jest naprawdę dobra. Tutaj macie: zdejmij z areny wszystkich dobrych bohaterów i odłóż do talii odpowiednio swojej i przeciwnika. To się przydawało, kiedy się przegrywało, miało się słabe karty. I taka karta naprawdę mogła zmienić całą rozgrywkę. Tutaj zobaczcie, mamy taki piękny fotel, który strzela ludzikami. Jest to od chyba piłkarzyków, tak samo jak ten element, więc yy, no, może wystawię takie coś na Allegro, mam trochę tych elementów w domu. A takie piłkarzyki, z czego zobaczyłem, to chyba z trzysta złotych kosztują teraz, albo pięćset. Yy, te takie stare, taki stadion cały. No myślę, że to jest ciekawe, to sobie zabiorę gdzieś tam na stole, położę. Dobra, co my tu jeszcze mamy ciekawe? <laughs> Co to jest? Co to jest? Ten uśmiech jest... On, ja się go boję, słuchajcie, ja się go boję, on jest jakimś pedofilem. No, takiego tutaj pięknego minifiga brzydkiego mamy. Znaczy taką w sumie główkę od minifiga. No, no, co to jest? No tutaj, a dobra, ale te nóżki są naprawdę fajne. Tylko mają jakąś nitkę w środku, zobaczcie. Naprawdę szczegółowo chińskie wykonane, ale naprawdę szczegółowo wykonane te nóżki są. Naprawdę kieszenie ładnie zrobione, więc na pewno zrobię sobie z nich jakąś fajną minifigurkę. No tutaj to w ogóle przepiękny ludzik, arcydzieło bym <laughs> powiedział. Nogi strażaka, jakiś podróbek ten, torsik, jakieś ręka, jedna połamana, druga nie. No też go sobie odłożę. No i jakbyście chcieli, żebym zbudował z tego, co tutaj mam makietę, to napiszcie to, nie wiem, we wtorek albo w czwartek, bo ja tak wrzucam filmy wtorek, czwartek, sobota, a myślę, że się pojawi. Tutaj też oryginalny torsik z Lego Nexo Knights, to jest, to był chyba torsik z gazetki, jeżeli dobrze pamiętam. Z, tak, z gazetki, z, jak on miał, ten mały, z klejem, tak, on się klej nazywał, klej, yy, z klejem, z tym rycerzem. Tutaj mamy takie nóżki, chyba z, yy, od figurki takiego gościa z westernowej serii.
Idź mi tam. Tutaj mamy maskę nawaloną plasteliną. Nie pytajcie, czemu tam jest plastelina. Jest tam, bo po prostu yy, nie mieściły się, po prostu głowa się blokowała każda w tej masce, więc dałem taką plastelinę, żeby dało się to normalnie włożyć. No, takie rozwiązanie, jak widzicie. Mamy tutaj naprawdę full droidów, bo kupiłem jeden zestaw z droidami. Yy, potem go wywaliłem, bo tak. Yy, znalazłem go, ten zestaw, w sensie znalazłem zestaw yy, w takim sklepie z podróbkami. W sensie z, ogólnie, z takim Chińczyków w sumie. No i właśnie miałem taki zestaw, ale jak mi się nie chciało sprzątać, to rodzice kupili specjalnie taki kosz, znaczy taki kosz drewniany, o takiego droida mamy, taki drewniany kosz, w którym mia- mieliśmy zabawki, jak się gdzieś spieszyliśmy i potem w sobotę zawsze mieliśmy to segregować. Ale oczywiście nigdy tego nie segregowałem z bratem. Więc ten kosz został zabrany do szopy, która gdzieś tam pewnie z przodu, w sensie na początku filmu była pokazana. I w tej szopie właśnie zostawały te wszystkie zabawki i wygrzebywałem z tego kartonu te klocki właśnie. Dlatego jest tyle droidów. Tutaj mamy takie butle z gazem, chyba oryginalne. Ta, oryginalne kloce Lego, widzicie, ja tutaj będę zaraz bogaty. Tutaj, teraz, o, o, Lego, Lego, oryginalne, też hełm oryginalny robotnika, bardzo mi się przyda do animacji. Tutaj ogień z Cobi, który akurat nie leżał w tym, ale leżał na podłodze, więc też go <laughs> podniosłem, no bo czemu nie? Myślę, że fajny dodatek do makiet będzie, bo tylko dwa ognie mam. Tutaj zobaczcie, rakieta, chyba jeszcze takie trzy tutaj gdzieś są. O, tak, są trzy, patrzcie, patrzcie na to. Normalnie cały batalion można teraz robić rakiet. Zrobię taką kiedyś pewnie animację o rakietach wylatujących w kosmos. No takie trzy piękne rakiety. Yy, to z Cobi są. Tutaj mam yy, bliżej nieokreśloną rzecz. Yy, jest to jakaś ryba, taki szczypiec z takim czymś, podpórką do motoru. Tutaj <laughs> tej głowy nie rozwalałem. Tutaj mamy taką głowę i ta mina też jest taka dziwna. Taką głowę z takim trytem. O, tutaj też właśnie ogień mamy, taki mini ogienek. Ogienek taki, jak widzicie, hmm. No taki mini ogień, który tam gdzieś tam występował w zestawach strażackich. A, już wiem, skąd mam ten ogień, bo kiedyś kupiłem taki zestawik startowy. Ten taki średni, bo jest ten mały, startowy i potem są takie większe. Tutaj taka broń podróbkowa, taki jakiś pistolet, granatnik, coś takiego. Tutaj mamy miecz, taki z Ninjago, znaczy z podróbek. A, bo kiedyś zbudowałem takiego ładnego moca, świątynię taką Ninjago, tylko że no, nie nagrałem jej. Tutaj <laughs> kiedyś w gazetkach z Cartoon Network były dodawane ludziki z Cobi. I dostałem ludzika z taką packą, zobaczcie to, ona świeci w ciemnościach, zaraz kiedyś to tam, albo nawet na tym odcinku przetestujemy. Też pewnie nie, bo już trwa to siedem minut. Mamy tutaj czwartą rakietę, co jest? Tutaj mamy taką piękną, jakże przepiękną nartę.
Do tego taką jakąś przepychaczkę, tam jest taki tryt do przyczepiania. Tutaj zobaczcie nogi droida. Tutaj taki hełmik, o, piękny, tylko że z połamanym tym, ale to się wyprostuje i będzie na pewno nie jak nowy, ale będzie. Nie wnikajcie w moją dziecięcą wyobraźnię, proszę. Jest to, nie wiem, bliżej nieokreślony trójkąt jakiś dziwny z kloca. Tutaj głowa z Dromadera, no to nie ma co opowiadać, trochę zdarta buźka, bo to chyba, no, jeden z tych starszych zestawów. Tutaj taka główka z Kobi. O, no i zobaczcie to. Stare drzwi z Lego, to były czasy, jak te drzwi występowały, one były świetne. Tutaj taka... Co jest? Taka roślinka. To się przyda do makiet. Tutaj taka rączka. Nóżka. O, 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 a nóżka z jakiegoś podróbowego Ninjago. Tutaj kolejny tryt. Jakiś taki tutaj. O! Taka tarcza jakby z Nexo, no taka, ale bez nadruku. Miałem kiedyś tarczę z Nexo, taką, co ją można było skanować tam do jakiejś gry. O, takie koło, to już drugie, to będzie można wóz zbudować. Tutaj takie zwykłe kółko, to nie ma się co zastanawiać. Tutaj rąsia. Takie fajne coś do strzelania z tych takich klocków. O, tutaj mamy katanę siedemdziesięciometrową, a tak po prostu miecz z Ninjago, jakąś antenę. Taki miecz ciekawy, pewnie z Dromadera, no z Dromadera chyba, tak, z Dromadera. Taki właśnie jakiś taki orkowo jakiś. Tutaj taką drabinkę, w sensie taki płotek. Jakiś taki megafonik żółty. Co jest? Jakieś dziwne nóżki. O, to pamiętam ten torsik, on był z takich zestawów, gdzie były takie mini autka u nas w takim mini sklepie. Yy, taki właśnie były czasami zestawy i wszyscy to kupowali i jeździło się po placu zabaw, kiedyś to było. Tutaj taki jakiś... Co to jest? Nie, to jest Psi Patrol Lego. Mam gdzieś podstawkę z tego, to wam kiedyś zrecenzuję podstawkę. Yy, <clears throat> tutaj mamy torsik strażaka. No taki nic szczególnego. Kolejne nogi tego takiego droida, co z ręki strzelał. Kolejna chora psychicznie głowa, która ma już tak nadruk zdarty, że można zrobić Slendermana z tego. Yy, co tu jest? Tu jakiś noga. To jakiś szkielet z ręką droida? Mam gdzieś głowę droida, czyli będę miał całego droida. Nóżki takie piękne. Tutaj też takie jakieś klocuchy. O, tutaj taki klocuch z westernu duży. O, nawet dwa takie. To się przyda. O, tutaj też taki stary klocek z Lego z, z nadrukiem serwis. Serwis klocków, może otworzę. Była przystań klocków, klocko coś tam, to ja zrobię serwis klocków. O, słuchajcie, tutaj taki piękny torsik z Dromadera, ten już kwadratowy, bo kiedyś Dromader był normalny, a teraz trochę mniej. Tutaj takie piękne krzesełko, spinner.
Co my tu jeszcze wygrzebiemy? Proszę państwa, lorneta, ale to jaka? Z zestawu z taką minifigurką kiedyś wyczaiłem w Chińczyku żołnierza z Toy Story, która wyglądała jak normalna figurka, więc no kupiłem. Tutaj oryginalnie, nieoryginalne wieczko od skrzyni takiej tej, no z takiej skrzyni jak od piratów. Kolejny taki ładny tryb. Tutaj coś jeszcze jest. O, patrzcie, dwie podkładki, więc jakbym miał budować makietę, to dwie podstawki. Proszę daj, powiedzcie, żebym zbudował makietę, bo strasznie było śmiesznie budować z tego makietę. Kolejne takie ciekawe drzwi, może jakiś domek zbuduję, jakbym budował. Taka łódka, słuchajcie, to jest Skobi łódka awaryjna. Kiedyś kupiłem taki wielki za trzysta złotych zestaw Skobi. Taką wielką łódkę i były takie małe. I ja nigdy nie ogarniałem, do czego jest takie coś. Przecież ludzik Skobi się nawet nie zmieści. I słuchajcie, na koniec piękny, oryginalny krokodyl z Lego. Ale nie ten stary krokodyl, w sensie ten nowy, ten stary, piękny cud architektoniczny naszych czasów. Naprawdę jestem dumny z tych łowów. Mam nadzieję, że wy też. Odcineczek będziemy kończyć, bo wyszło już o, czternaście minut. Będę kończyć. Jakbyście chcieli, żebym... No bo budulca nie ma wam co pokazywać, no. Jakbyście chcieli, żebym zbudował tego makietę, to łapeczka, komentarz, może podsuniecie jakiś pomysł, co miałbym konkretnie zbudować. No dziękuję wam za oglądanie. Dużo tego kloca. No i cześć.